Cześć! Ponownie korzystając z tej okazji, że jestem w trasie i mam e, chwilę, e, chciałem Wam opowiedzieć o tym, co się tak najlepiej sprzedaje, prze-, sprzedawało przez te ostatnie dwa tygodnie. Słuchajcie, dla ofe-, e, ofert klubowych bardzo fajnie sprzedawały się marki, e, marki Zina, chociażby Reboundery, e, i pojedyncze, i podwójne, ale e, cenowo lepiej wychodzą, e, wychodzi ten rebounder podwójny, to dla zainteresowanych, jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do kontaktu ze mną. E, jak i również e, maty do celności strzałów, również marki Zina, czy, to, czy na bramki e, orlikowe, czy na, e, czy na, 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 na duże, na duże bramki na, na boiskach. E, też się bardzo fajnie sprzedawały. Mury piłkarskie też marki Zina, chociaż zwróćcie uwagę, że e, wróciły mury e, piłkarskie marki N O dziesięć, e, które, które bardzo fajnie się sprzedawały mm, przed pandemią i, i teraz w końcu, w końcu wróciły, także, e, także też są w ofercie. Mm, I, i aha, i jeszcze jeden fenomen, który się po prostu sprzedał w setki e, ilościach, to są piłki marki Adidas. Słuchajcie, jest to model Uniforia Competition. E, też właśnie dla, dla klubów się bardzo fajnie, bardzo fajnie sprzedaje. W sumie te piłki sprzedają się od początku roku, ale teraz postanowiłem o tym powiedzieć, bo to w sumie zostały ostatnie w Adidasie takie fajne piłki, bo były jeszcze z Ligi Mistrzów, które się już wyprzedały, także zostały, zostały te i powiem wam szczerze, naprawdę sprzedają się w setki egzemplarzach, nawet, ale tam mi się wydaje, że, że bardziej do treningów, nawet do, do, do trzeciej ligi, także, także możecie się zapoznać. Słuchajcie, ten model piłki posiada najwyższy certyfikat FIFA, e, FIFA, e, FIFA Quality Pro, czyli jest to ten model treningowo-meczowy i naprawdę sprzedaje się w, e, bardzo fajnie i, i można go, można go polecić. E, pytajcie inne kluby k-, o ten model, te, które mają, to na pewno powiedzą, że bardzo fajne rozwiązanie jest czy do czwartej, czy, czy do piątej ligi i niżej, bo mówię, no w trzeciej lidze to mi się wydaje, że już raczej, raczej to do treningów, chociaż właśnie do treningów też, e, też musi, też jest fajnym, e, fajnym właśnie sprzętem. Jak i również ten model sprzedawał się w czwórkach dla dzieciaków. Także naprawdę piłka godna, godna polecenia. To tak z ofert dla klubów. Natomiast buty, które ostatnio się fajnie, e, fajnie sprzedawały dla piłkarzy, to najnowsze, najnowsze chociażby Nemesisy, które już Wam pokazuję.
Słuchajcie, teraz akurat ostatnio, e, ostatnio sprzedały się ten model Nemesisów bez, bez sznurowadeł. Widzicie, trzyma się na samej, na samej gumie. Mm, bardzo fajne. To jest to rozwiązanie, o którym już Wam kiedyś e, opowiadałem. Ktoś, kto jest zainteresowany, niech sobie obejrzy jeszcze raz ten, jeszcze raz ten filmik. E, oraz, oraz, oraz Nike, jak zwykle, jak zwykle Superfly również z najnowszej kolekcji. Proszę bardzo, również z najnowszej, z najnowszej kolekcji buty też dzięki, dzięki Wam, dzięki temu, że Wy kupiliście u mnie buty i ja dzięki temu mam wasz, mam zdjęcia. Jak i również mogę polecić e, ochraniacze marki Zina, e, które też się bardzo fajnie sprzedają, też możecie zobaczyć. Ja do tych wszystkich produktów oczywiście po tym filmiku e, wrzucę linki, także każdy będzie, e, każdy zainteresowany będzie mógł się zapoznać z tą ofertą. A teraz dziękuję Wam bardzo za to, że mnie obejrzeliście, a powinienem to zrobić na początku filmiku, ale to już zrobię to na koniec. Jeśli oglądacie mnie na YouTubie, to bardzo proszę o zasubskrybowanie kanału z dzwoneczkiem, o danie lajka pod filmikiem, a jeśli oglądacie mnie na e, Facebooku, to o polubienie tego filmiku i udostępnienie go dalej. Pamiętajcie, to nic nie kosztuje, także nie bądźcie skąpi i do zobaczenia następnym razem. Siema, cześć!